Dzień dobry. Słowem wstępu dzisiaj przedstawiam Wam kolejny odkurzacz, czyli odkurzony film. Film ten wklejam na prośbę panny Anny, która prosiła mnie właśnie o takie cynamonowe, drożdżowe bomby. Serdecznie Was zapraszam.
Witam Was, kochani. Niebawem święto zakochanych, walentynki i Magdalenkowe Frykasy przygotowały coś dla Was specjalnego. Ten specjał będę piec na życzenie Jaszamanki, która podsunęła mi pomysł na zrobienie cinnabons. To są bomby drożdżowe z cynamonem. Bardzo serdecznie Was zapraszam i zaproponuję Wam zrobienie z tych cynamonowych bombek walentynki. Serdecznie Was zapraszam do wspólnego przygotowania tych pysznych bomb. Nasze ciasto zaczniemy od przygotowania zaczynu. W misce mam jedną szklankę letniego mleka. Proszę, żebyście nie przegrzewali tego mleka, bo jeżeli będzie za ciepłe, drożdże się zaparzą i nic z tego nie będzie. Szklanka mleka, 10 deko drożdży, łyżka cukru i to wszystko bardzo dokładnie mieszam. Odstawiam w ciepłe miejsce, niech rośnie. W misce do białości ubiłam 3 jajka i pół szklanki cukru. Teraz do tego dodam rozpuszczone masło i połowa mąki, jaką muszę mieć do wykonania tego ciasta. Zobaczcie, jak pięknie wyrosły moje drożdże. Wrzucam zaczyn, właściwie wlewam zaczyn, chole paprze, do miski z częścią ciasta i cały czas mieszając dodaję drugą część mąki. Ciasto mam pięknie wyrobione, bo dynda to jest pięknie wyrobione. Pan robot spisał się na medal. Teraz, żeby mi było łatwiej, bo tego ciasta jest dużo, przekroję go na pół, odłożę do miski, przykryję moim jabłuszkiem, żeby mi nie wyschło, odstawię, zajmę się tą połową i muszę rozwałkować na taką, ja wiem, grubość na pewno nie więcej niż centymetr. Dobrze, pięknie jest już rozwałkowane, to naprawdę nie jest grube. I teraz, żeby wyszły ładne nasze bombki, to przytnę równo ten placek, żeby to był taki kwadrato prostokąt. Oczywiście tego ciasta nie wyrzucam, wrzucam go tutaj.
Ale jestem zdolna. Placek posmaruję masłem. Masło musi być mięciutkie i nadające się do łatwego rozsmarowania. Smaruję placek tym masłem. No jeżeli nie macie takiej patki, to można to zrobić nożem. Tego masła proszę zbyt dużo tutaj nie smarować, dlatego że to masło potrzebne jest po pierwsze do tego, żeby ciasto było bardziej wilgotne i bardziej pyszne, ale również do tego, żeby posypka, którą zaraz Wam pokażę, lepiej się trzymała, bo inaczej to ona będzie latała po tym cieście przy zawijaniu. Już bardzo ładnie, równo, ale też i cienko posmarowałam placek masłem. I teraz zobaczcie, co ja tu mam. Tu jest cukier brązowy, prawie pół szklanki i 30 gram cynamonu. Ale żeby smak był jeszcze lepszy, żeby podnieść słodycz tego, co tutaj mamy w misce, to jeszcze dodam szczyptę soli. Sól w cukiernictwie też jest używana. Dziw, ale jest. I teraz posypuję delikatnie placek wysmarowany masłem tą posypką cynamonową z cukrem brązowym. Oczywiście proszę wziąć pod uwagę, że to musi wystarczyć na dwa placki, bo tam jeszcze druga część ciasta w misce czeka. I żeby jeszcze bardziej dokładnie przyczepić posypkę do masła, to proponuję jeszcze to tak wtłamsić w to ciasto wałkiem. I teraz już mamy pewność, że to nam nie ucieknie. No ja to zbiorę, bo tego szkoda, to są same pyszne pyszności. To musimy zawijać bardzo, tak bardzo ściśnie. Tu sobie pomogę sobie nożem i taki rulonik robimy. O. A teraz to już nam idzie. Patrzcie, jak łatwo. Ja w dzieciństwie tak zwijałam podkolanówki. O. Myk.
To, co nam zostało, sprzątnę. Wsypię, żeby się nic nie zmarnowało. To trzeba jeszcze tak bardziej tutaj ubić. Tu udydolę, żeby... Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Udydolę, żeby było ładne, równe wszystko. Ale tego nie wyrzucę. I teraz ja będę piekła moje bomby w takim żaroodpornym naczyniu. Moją miarką są 3 palce. Czyli jest ciach, zaznaczam i kroję. Tak troszeczkę dno tego naczynia posmaruję masłem. I teraz układam je pionowo. Musicie wziąć, kochani, pod uwagę to, że to ciasto będzie rosło, więc ono nie może być tak poukładane ściśle, bo to będzie brzydko wyglądać. One muszą mieć miejsce, żeby się ładnie rozrosły nie tylko wzwyż, ale i wszerz. I to wkładam do piekarnika. O, patrzcie, kochani, tak wyglądają moje cinnabons. I teraz te moje bomby walentynkowe dla Was ładnie poukładam. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. Ostygły już. I teraz tutaj mam lukier. A jak się robi lukier, to zajrzyjcie proszę do pączków. A ja tutaj mam cukier, puder, sok z pomarańczy wyciśnięty i wódeczka. Jak szaleć, to szaleć. Raz w roku są walentynki. I teraz jeszcze im zrobimy tak, że przystroimy skórką pomarańczową. I tym skórkowo-pomarańczowym akcentem to by było na tyle. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu mój przepis. Ściskam Was bardzo mocno walentynkowo. Jak zwykle smacznie Was pozdrawiam i pamiętajcie, że ten i wszystkie inne przepisy znajdziecie na mojej stronie. Do miłego, kochani, do następnego gotowania.